Ta sparaliżowana dziewczyna przypadkowo odkryła, że pod oryginalną etykietą leku znajdowała się inna naklejka. Była w szoku, ponieważ jej mama podawała jej ten lek przez dziesięć lat. Tego wieczoru, kiedy matka przyniosła jej lekarstwo, Chloe zachowywała się, jakby nic się nie stało i udawała, że je połknęła. Ale gdy tylko matka wyszła, wypluła je. O północy zakradła się na dół i włączyła komputer, żeby poszukać informacji o leku. Ale internet był w dziwny sposób odłączony. Co było jeszcze bardziej przerażające, nie zdawała sobie sprawy, że jej matka uważnie ją obserwowała. Następnego dnia zapytała mamę, czy mogłyby pójść do kina. Matka się zgodziła, a podczas seansu Chloe powiedziała, że musi iść do toalety. Wyszła z kina i udała się prosto do najbliższej apteki. Kiedy dotarła na miejsce, zobaczyła długą kolejkę. Poprosiła ludzi, by ją przepuścili, a następnie zapytała farmaceutkę o zielony lek. Farmaceutka znała jej matkę, więc powiedziała jej, że ten lek zazwyczaj stosuje się u psów. Chloe była zszokowana tą informacją. Następnie zapytała, co by się stało, gdyby człowiek przyjmował ten lek. Farmaceutka powiedziała, że jeśli ktoś go zażyje, jego nogi staną się odrętwiałe, ponieważ